Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek na tym kanale. Sorry za taką dużą przerwę, ale w ramach przeprosin jest odcinek ze Spoconym Kubusiem!
Siema, siema i dzisiaj planujemy nagrać 10.
<laughs> Dokładnie, widzowie.
Ale minimum 5 nagramy.
No.
Ready? Ja mam w ogóle taki domek, że zawsze tam jest minimum jedna złota rzecz.
No, więc subskrybujcie i lajkujcie, bo inaczej Spocony Kubuś...
W ogóle nowa gierka jest.
No, No właśnie, Spocony Kubuś wam powie, co się stanie, jeżeli tego nie zrobicie.
Pamiętajcie. Przyjdziemy do was o 3 w nocy i obdajemy was.
Dokładnie. Chciałabym wam radzić subskrybować i
O, i dwie złote rzeczy, dwa granaty.
jeżeli nie chcecie być porwani jak jaskiniowiec, no to...
Porwani?
No.
Porwani.
Bo było na odcinku, ja z kolegą nagrywałem, taką innym. Był gość specjalny, no i tam był jaskiniowiec, to i on był porwany.
I dlaczego was jest aż tyle? A bo to nie z nami jest.
W ogóle widzowie subskrybujcie, bo my stoimy!
Ej, a co? Kto to ten Azar?
Nie wiem, to jest nasz pomocnik duo.
Dlaczego on tu jest?
Nie wiem, bo my gramy trio.
Serio?
No. Kurde.
O, złota włócznia, wszystko tutaj mamy.
Dobra widzowie, na razie nam dobrze idzie. Nikt z nas nie padł.
Pierwsza apteczka.
Apteczka, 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 widzowie.
Kolejna apteczka.
Dobra, leży. Tak jak wy możecie leżeć, jeżeli nie zasubskrybujecie naszego kanału, widzowie.
Ale ich tu kurde ciśniemy.
No, my tu OP jesteśmy, tak jak wy możecie być OP przez zasubskrybowanie, prawda?
Zabiję zaraz następnego. No dobra. A gdzie ty jesteś?
Prawda, Kubuś?
Tak, jasne.
No, to dobrze.
Ja użyję apteczki, to zbiorę. No chodźcie do strefki tam tego dalej.
O nie, dobra.
Mości? Masz?
Tak.
Dobra, czekaj, idę.
O kurde, ja uciekam.
Chociaż lecisz do mnie, do mnie. Zginiesz. A nie, to nie ty.
Dobra, niewidzialnością.
Dobra, zabiję. Zabity.
Dobra, widzowie.
I tego zabiję.
Tak jak wy możecie być, nie wiem.
Zabić. <laughs> O, i temki.
Itemecki, itemecki, itemecki.
O, wreszcie shotgun.
No, shotgunik. Tak jak wy.
Dubeltuwa.
Dubeltuwa.
No to jest
Mój wujek w ogóle strzela z dubeltówy do dzików. Wiesz? Bo poluje.
O kurde. Ratunku, widzowie, chyba ja tu leżę. Znaczy, leżę, widzowie, bo nie zasubskrybowałem kanału.
No.
Więc leżę.
Nie dam chyba rady. Wolę chyba.
Dawaj, Ksawery!
Nie wiem, gdzie jesteś.
Bum. Ale nie, bo ja spektakl jestem, bo umarłem już.
Złota Lubelska.
I teraz ciebie obserwuję. Tak jak...
Tylko ja zostałem.
Tak chyba, no.
Ginę. Ale ósme miejsce. I tu które?
Dobra.
Plus 13 puszek.
Ja mam 11. Dobra, widzowie. Pierwsza rundka, no, tak średnio, ale nie tak źle, dokładnie.
Nie tak źle. O, mam trzecią ligę. A ty jaką masz ligę?
Ja mam ligę trzecią.
Ja też.
Tu jesteśmy na wyrównanym poziomie, widzowie.
Dobra.
Kutafony.
Dasz ready?
No. W ogóle dzisiaj, widzowie, najprawdopodobniej wleci odcinek z Fortnite'a albo jutro. Znaczy, dzisiaj możliwe, że bez spoconego Kubusia, ale nie będziecie niestety nas mogli słyszeć.
No. Chyba że w przyszłości to się jakoś ogarnie, bo jeszcze nie wiemy.
Wiem. Znaczy, ja to bym musiał sobie headseta z mikrofonikiem kupić.
No, przyciągnęła.
Dobra, widzowie. Kujemy.
O, srebro!
O, srebrno. Przyciągnąłem nam.
To
Ułatwiam.
mnie denerwuje aż to przyciąganie trochę. O, mam tarczę. Aj, znowu przyciągnąłem.
Kurde, jak?
Czy tobie wyleciała apteka?
Kurde, no! Ajajaj.
Zginąłeś?
Tak. Bo mnie nie uratowaliście.
Gdzie jesteś? No, nic nie mówiłeś.
No mówiłem, że zginąłem, proszę pani, spocony Kubuś.
Nie słyszałem.
A czemu się nie nazwałeś spocony Kubuś w grze?
Bo nie mogłem.
A.
Próbowałem, ale za dużo liter.
To mogłeś spocony Kubu.
Kubu. Kubu. Do Kuby pasuje, a jestem Kubuś.
Si. No ale dobra, tam widzowie.
I tak wygrałem.
Dokładnie. Ja się nazywam spocony banan.
O, tu ostatnio miałem finał i wygrałem.
Oh my god. A ja zazwyczaj na środku miałem bitwę.
Przy tym brum brumie miałem. Brum brum.
Bum, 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 bum.
Ile ja miałem moty?
Brutus? On się tak nazywa? Brutus?
Mhm. Tak, no to jest postać z Fortnite'a.
No, jest trochę wolny. W ogóle w sklepie jest wakacyjny.
Nie!
Co?
Kliknąłem. Kliknąłem niestety. Kliknąłem przez przypadek.
Co kliknąłeś?
Exit. Ale chyba mogę cię oglądać. Nie, nie mogę.
Oj, zginąłem.
Dobra. Kubuś ginie aktualnie.
Gdzie się klika exit?
Bum.
Tak, bo ten mnie nie uratuje. Gdzie się klika exit? Jak wyjść?
Nie, bo to musi zaczekać, aż już zdechniesz.
Dobra.
Tak jak wy możecie zdechnąć przez niesubskrybowanie. <laughs> Ja w ogóle, widzowie, ciągle reklamuję. Nie no, ale już przestanę. Przepraszam was, widzowie. Tak jak wy możecie nas przepraszać za niezasubskrybowanie kanału. <laughs> Dobra, kończę już, widzowie. Tak jak wy możecie kończyć z niezasubskrybowaniem naszego kanału. Nie no, widzowie. <clears throat> Dobra. W ogóle widzówki.
Subskrybujcie kanał. Piosenkę, aby zasubskrybowali.
Dzisiaj wleci odcineczek. Albo jutro wleci odcineczek z Fortnite'a. Więc subujcie, więc subujcie i lajkujcie, żeby mieć powiadomienia.
Pomogę.
I to oczywiście z dzwoneczkiem. Hej!
Ginę.
I to dzisiaj może, jak i dzisiaj, to bez spoconego Kubusia. A jak jutro, to z.
A jak wam się spodoba zooba, to lajkujcie.
Dokładnie, też będzie w shortcik.
Dobra, ja zginąłem.
Dobra, to mnie obserwuj.
Złota włócznia. Mogę kliknąć w exit.
No możesz, ale wtedy nie będziesz oglądać.
Będę na swoim oglądał.
A no tak. <laughs>
No właśnie. Ej, a ty masz łuk zamiast czego? Zamiast granatu. A to spoko. Ja to moje najgorsze. Moim zdaniem.
No tak, to prawda, granat to w ogóle.
Moim zdaniem to moje uderzenie i shotgun jest najlepsze.
No.
Shotgun i moje uderzenie, bo ja to jak trzepnę.
Dobra, widzowie, lecimy dalej. O, dubeltowe.
Ja twoja ta supermoc daje niewidzialność?
Dubeltowe. Tak. Ten.
Co to było tutaj?
Co?
No, co tu było takie żółte?
A to pole takie.
I co to dawało? Co dawało to pole? O, znowu tam coś jest. Co daje to pole? Dobra, giniemy.
Kurde, widzowie! Trzymam się! Kurde, już się nie trzymam. 7. miejsce, widzowie!
Ile odcinek trwa?
Nie wiem.
10 minut.
10 minut.
Krótko mi się już nie chce grać.
Dobra. To ja sobie ulepszę mojego takiego fajnego zadymiara. Zadymarza. Zadymiarza. Zadym. Czyli zadymia, widzowie.
Dymiarza.
Zadym. Zadymia.
Dymiarza. Dymia.
No.
Dyma. Dyna, dyna.
W ogóle mów coś do widzów, spocony Kubuś. Więc no. Mów coś spocony Kubuś do widzów.
Mam nową postać z karnetu bojowego.
<laughs> A ja dzisiaj... A! I widzowie, dzisiaj wleci odcinek z mojego normalnego Fortnite'owego konta. No, nie.
Z twoją twarzą.
Ale wleci.
Może z moją.
Ale tam mam karnet i wszystko.
Nie pokazuj widzom głupot, tylko już przejdźmy do odcinka, tak?
No w sumie widzowie nie będę was zanudzał. <laughs>
Jeszcze zaraz zagramy z dwa odcinki z Brawla, potem jakiś jeszcze Rush Tower, może jeszcze jakiś Brawl Stars, może jeszcze jakiś odcinek z tego, ale nie chcę. No, jeszcze dużo.
No. Więc zasubskrybujcie, żeby wiedzieć, kiedy te odcinki wlecą.
Ronaldo czy Messi?
Jak chodzi o charakter, to Messi, a jak chodzi o granie, no to Ronaldo.
Po prostu kogo lubisz.
Kogo lubię? Messi.
Tak. Szymon chyba mówił, że woli Messiego od świnki Pepe. Znaczy, woli świnkę... Nie, woli świnkę Pepe od Ronaldo. <laughs> Chyba coś takiego. I złota rzecz. Mówiłem, ten domek jest moim szczęśliwym zawsze. Srebrny granat.
Widzowie, on jest powariowany, Szymon.
Dobra, jeden leży.
Puuu. Uciekamy, uciekamy, niewidzialność.
Zabiłem.
A ja nie. A ja tu się chowam, ja tu sobie.
Apteka! Apteka!
We got prime, boys. We got prime. We got prime, boys. O kurde. Spierdzielaj.
Kolejna apteka.
Apteczka, apteczka, apteczka. Apteczka, apteczka. O kurde, o kurde, widzowie. Chyba niedługo umrę. Więc widzowie,
Już umarłem. Pomóżcie.
na moim grobie powstawcie logo Bananożercy.
Subskrypcję!
O, dokładnie, przycisk suba.
No lecz.
To się umrę, panie Kubuś.
Jak zawsze.
O kurde, widzowie. Uj! Niestety psykle.
Kończymy odcinek, bo nam nie zbyt idzie.
Nie, to wie.
Nie lubię tej gry.
No, dobra. Wróciłem do was, bo mnie stary prosił.
O. Twoi rodzice pojechali do sklepu.
Ogóle no. <laughs>
O, to jest ten domek mój szczęśliwy. Czy to nie ten?
Oh my goodness. Dobra.
No mówiłem, że szczęśliwy.
Srebrny łuczek na start, kurde.
No chodź do mnie, tu jest też srebrny.
Widzowie, upi, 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 upi.
No dobra.
Ty mnie zostaw, ty.
No.
No, problem masz? Duży? Duży?
Koleś.
Duży czy mały? Tak jak kola.
Masz dużego?
<laughs>
Ej, dobra, będę miał złotą włócznię.
Ej, bo widzowie, ja mam chomika, nie?
Kurde.
No i mój kolega, taki Szymon,
Go męczy.
powiedział, nie, powiedział, że ja mam dużego chomika, a taka Wiktoria, koleżanka, nie?
Maltretuje go. To jest mały.
To jest mały. No i potem na koniec Szymon powiedział, ty masz dużego, a Wiktoria ma małego. No i ja tak na niego dziwnie.
Ej, ja myślę, dlaczego nie mogę go załatwić, a to ty. No.
<laughs>
Inteligencja.
No, level piardylion piardylionków.
O, złoty granat.
Mc, mc, mc.
Tylko dubeltówy mi brakuje.
A mi też akurat dubeltówy. Dubeltówa w ogóle coś teraz się rzadsza zrobiła.
Właśnie też takie coś mam. Też tak myślę.
O kurde, tam się biją i to nieźle, więc ja stąd chyba muszę, wiecie.
Dobra, przyjąłem tu domek.
Dobra, zarąbiście.
Nikt nie wie.
To ja ci idę pomóc go w przejęciu. Ty tam ósma moc tego.
Dobra, zabiłem.
Dobra, idę do ciebie. Idę do ciebie.
Drugi zabity.
Pum.
Czwarty zabity. Trzeci zabity.
Nie!
Czwarty zabity.
Niestety widzowie, dobrze!
No już nie.
Ale widzowie, se Kubuś radzi! Ja widzę jego telefon, bo Kubuś jest u mnie i nagrywamy. Patrzcie, jak on dominuje, widzowie. Patrzcie. Widzowie, to jest pro player normalnie.
Teraz to uciekam.
A.
I dostałem headshota dosłownie.
Już trwa odcinek. A. Dobra, widzowie, kończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapeczkę i subskrybujcie, bo możliwe, że dzisiaj wleci odcinek.
No wiadomo, że wleci, właśnie będziemy go robić.
Znaczy, w sensie z Fortnite'a. No. Więc to my, Psycką Lalki i nasz program.
Program. Pa, pa!
Pa, pa!
To będzie nasze zakończenie.
Dokładnie, widzowie. Pa!
Zawsze.